Cześć, w tym nagraniu porozmawiamy o tym, dlaczego jedne firmy ciągle rosną, a inne zatrzymują się w miejscu. Czyli porozmawiamy o tak zwanych barierach i progach wzrostowych małych przedsiębiorstw. Dzisiaj w trochę innej wersji, z prezentacją, z trochę innego miejsca, natomiast jak zawsze merytorycznie. Lecimy. Zanim przejdziemy do stricte tych progów wzrostowych, to trzeba zdefiniować dwie rzeczy. Pierwszą to słowo wzrost, a druga to będzie słowo rozwój, bo te słowa bardzo często są zamieniane, stosowane jako synonimy, natomiast niestety one oznaczają coś innego. I co oznacza wzrost? Otóż wzrost przedsiębiorstwa, bo o tym będziemy mówić, jest to zmiana ilościowa. Na przykład zwiększenie liczby abonentów u jakiegoś operatora telekomunikacyjnego lub zwiększenie zatrudnienia u jakiegoś przedsiębiorcy lub rozbudowa infrastruktury. Może to też być zwiększenie ogólnie liczby klientów lub zwiększenie jakiegokolwiek parametru, który jest łatwo zmierzyć, bo tak, wzrost ma to do siebie, że łatwo go zmierzyć, łatwo go określić. Jeżeli dzisiaj mam 10 pracowników, a jutro mam 12 pracowników, no to to jest bardzo proste do określenia. Natomiast drugie słowo, które chcę zdefiniować, to słowo rozwój. I jeżeli mówimy o rozwoju przedsiębiorstwa, cały czas będziemy w kontekście biznesowym, to jest to zmiana jakościowa. Na przykład skuteczniejsze zarządzanie zespołem lub lepsza komunikacja pomiędzy działami w zespole lub nowe kompetencje sprzedażowe dla handlowców lub dla osoby, która zajmuje się sprzedażą. I zwróć uwagę, że rozwój jako taki ma to do siebie, że trudniej go zmierzyć. To nie jest takie proste jak w przypadku wzrostu. Natomiast jeżeli się wie, co się robi, no to można łatwo zmierzyć rozwój. Dlaczego? Dlatego, że rozwój jest niezbędny do wzrostu. Ok? Więc jeżeli dobrze zaplanuję rozwój i opomiaruję, co ma urosnąć, kiedy zakończę rozwój, na przykład zakończę jakiś projekt szkoleniowy czy doradczy, którym my się zajmujemy, no to wtedy łatwo mi zmierzyć, że ten rozwój coś dał. I u jednego z klientów, akurat jest to operator telekomunikacyjny, realizowaliśmy projekt rozwojowy, trwał rok i przez ten rok u niego miesiąc w miesiąc rosła sprzedaż, gdzie skumulowany wynik akurat od stycznia do października, więc za niepełny rok, dał miesięcznie w abonamentach plus ponad 40 tysięcy. Co to oznacza, że od stycznia do października robiliśmy taki przyrost, że od października przez kolejne miesiące co miesiąc będzie uzyskiwał dodatkowych 40 tysięcy złotych przy zachowaniu tych samych zasobów pracowników, tych samych zasobów, które miał dostępne. Więc rozwój da się zmierzyć, trzeba tylko wiedzieć, jak to zrobić. Ale lecimy dalej, bo żeby dobrze opisać to, jakie są bariery wzrostowe, jakie są progi wzrostowe małych przedsiębiorstw w Polsce, bo ja zajmuję się osobiście tylko przedsiębiorstwami w Polsce, zajmuję się tym już ponad 10 lat i zrobię wszystko, żeby w tym krótkim materiale wideo streścić to moje wnioski, moje spostrzeżenia i to, czego się przez ten czas nauczyłem i to, jak żeśmy rozwinęli wiele firm. Natomiast, żeby zobrazować i łatwiej zrozumieć fazy wzrostu organizacji, posłużymy się takim modelem, który opracował pan Greiner w 72 roku, natomiast on jest nadal aktualny. Ok? I o co tutaj chodzi w tym modelu? Otóż pionowa oś, zwróć uwagę tutaj, pionowa oś pokazuje wielkość organizacji, natomiast pozioma oś pokazuje wiek organizacji, czyli jeżeli organizacja jest mała, ok, i młoda, no to będziemy tutaj w tym obszarze. Natomiast jeżeli organizacja jest duża i dojrzała, lub niektórzy mówią stara, ok, to będziemy gdzieś tutaj. I pan Greiner, ja to potwierdzam, zdefiniował 5 faz wzrostu organizacji. Pierwsza faza to kreatywność, która bazuje na kreatywności przedsiębiorcy czy założyciela tego przedsiębiorstwa. Okay, faza druga to ukierunkowanie i tutaj przedsiębiorstwo wzrasta przez to, że kierunkujemy na jakiś konkretny obszar. Faza trzecia to decentralizacja, za chwilę wyjaśnię, co to dokładnie oznacza. Faza czwarta, koordynacja i monitoring tego, co się dzieje w organizacji. Faza piąta, współpraca i później jest jeszcze coś takiego, o czym powiem za moment. To są te fazy wzrostu. Zwróć uwagę, że w standardowych różnych modelach taka linia wzrostu zazwyczaj jest albo prosta, albo jest taka falowana, jak to sinusoida. Natomiast tutaj widzisz takie zakrzywienia, zaburzenia. I te zaburzenia to są tak zwane kryzysy. I każda organizacja przechodzi kryzys. I czym jest taki kryzys? No taki kryzys może być dwoma rzeczami. Po pierwsze, taki kryzys może być albo impulsem do dalszego rozwoju i wzrostu, albo może być blokadą, która zamknie dalszy wzrost organizacji, jeżeli nie nastąpi rozwój. I tych kryzysów mamy tutaj kilka. <clears throat> Pierwszy kryzys na pierwszym etapie to jest kryzys przywództwa, potem kryzys autonomii, potem kryzys kontroli, kryzys biurokracji i zdarza się kryzys emocjonalny przywódcy, lidera, przedsiębiorcy, prezesa, jakkolwiek go nazwiemy. I te kryzysy za chwilę omówię. Natomiast to, co chciałbym, żebyś zapamiętał, to taki kryzys będzie albo blokadą, albo impulsem do rozwoju i do dalszego wzrostu. A zaraz powiem, co trzeba zrobić w tych konkretnych kryzysach, jeżeli na przykład się spotkały, okay, żeby pójść dalej. Zacznę jednak od omówienia <clears throat> poszczególnych faz. Faza pierwsza, czyli kreatywność, już o tym mówiłem, polega ona na tym, że przedsiębiorca ma określone zachowania, okay? Działa w określony sposób. No przede wszystkim cechuje się dużą kreatywnością, znaczy wymyślił coś i cały czas wymyśla i dzięki jego intencji, dzięki jego energii, dzięki jego sile, dzięki jego pracy napędza rozwój całej firmy, ale to, co też robi zazwyczaj w początkowych fazach przedsiębiorstwa, to przedsiębiorca pełni pełną kontrolę nad całą firmą i zarządza w tak zwany sposób autokratyczny, czyli po prostu mówi ludziom dokładnie, co mają robić, a oni wykonują jego <clears throat> polecenia. Natomiast w którymś momencie, i to różnie bywa, u niektórych to bywa w momencie, kiedy mają 5 pracowników, u niektórych 10, a mój rekordzista przy 30 pracownikach, nagle pojawia się tak zwany kryzys przywództwa, czyli przedsiębiorca traci kontrolę nad całą firmą, no bo nie jest już w stanie ogarnąć intelektualnie tego, co się dzieje w całej firmie, bo tematów, wątków jest za dużo. <clears throat> No i wtedy zaczyna się gubić, wtedy zaczyna się zastanawiać, kurde, ale co tu zrobić i kombinuje i zazwyczaj robi pewną rzecz, to znaczy powołuje jakiegoś kierownika. Ok? Bo tak, w tym momencie, jeżeli mamy kryzys przywództwa, czyli przestaje ogarniać tego wszystkiego, co się dzieje w firmie, należy powołać kadrę kierowniczą. Natomiast tutaj kryje się pewien błąd czy pewne błędy. Otóż zazwyczaj kierownikiem zostaje najlepszy specjalista, ktoś, kto najciężej pracuje, kto jest najbardziej oddany firmie, kto jest świetnym fachowcem. Okay? I to jest duży błąd. Dlaczego? Bo zazwyczaj ktoś, kto jest najlepszym pracownikiem, nie będzie świetnym kierownikiem. Dlaczego? No bo nie jest do tego przygotowany. Okay? I drugi błąd, który się bardzo często pojawia w tym momencie, to kierownik musi pracować i równocześnie kierować zespołem. I to jest również bardzo duży problem, bo on nigdy nie wie, co jest ważniejsze, czy kierowanie, czy praca. Czy na przykład jeżeli jest sprzedawcą, no to ma pracować, czy kierować, ma sprzedawać, czy ma zarządzać ludźmi. Ok? I kolejny element, o którym już wspomniałem, kierownik nie jest przygotowany do swojej roli i dlatego właśnie bardzo często kierownik, inaczej, świetny specjalista nie będzie dobrym kierownikiem. Dlaczego? Bo nie jest przygotowany do tej roli, bo czym innym jest sprzedaż, czym innym jest jakaś praca techniczna, a czym innym jest kierowanie ludźmi. I to jest faza pierwsza i jeżeli jesteś może w tej fazie i napotkasz kryzys przywództwa, to pamiętaj, że trzeba powołać kadrę kierowniczą, natomiast unikaj tych błędów, bo jeżeli je popełnisz, to utkniesz w miejscu, nic się nie zmieni, a ty będziesz chodził sfrustrowany. Jeżeli tutaj załapie wszystko, zadziała, no to można iść dalej, wchodzimy w fazę drugą, czyli formalizacja. I na czym polega ta formalizacja? Otóż polega na tym, że przedsiębiorca, szef, lider próbuje wdrożyć procedury, próbuje to wszystko jakoś poukładać. Okay? Deleguje zadania poszczególnym osobom, natomiast nie deleguje odpowiedzialności, a różnica jest drastyczna między delegowaniem zadania a odpowiedzialnością, bo przy delegowaniu zadania i tak nadal wszystko musisz kierować, kontrolować, przepraszam, i tak nadal wszystko musisz nadzorować, natomiast przy przekazaniu odpowiedzialności otrzymujesz tylko raporty. Przedsiębiorca ogranicza pracowników przez formalizację komunikacji, to znaczy na przykład, no już nie możesz do mnie przychodzić, tylko wyślij maila albo użyj jakiegoś systemu, który wdrożyliśmy do tego, żeby się komunikować wewnątrz organizacji.
I co tutaj się przydarza? Przydarza się kryzys autonomii, czyli niechęć do przekazania swoich uprawnień kierownikom. Tak jak mówiłem wcześniej, kierownicy się pojawiają, natomiast żeby oni byli samodzielni, to potrzebują dostać tą samodzielność, potrzebują dostać nowe uprawnienia, którymi wcześniej zajmował się i które miał przedsiębiorca, no a teraz trzeba je przekazać. I bardzo często tutaj dochodzi do momentu, że ja bym ci przekazał zadania, powiedział, co masz robić, będziesz moim wykonawcą, natomiast tych uprawnień już nie do końca chciałbym przekazywać i to jest dość duży problem. Ale co tutaj trzeba zrobić? No przede wszystkim stworzyć strukturę organizacyjną i dobre opisy stanowisk. Dobre opisy stanowisk to takie, które pasują do małej organizacji i które nie bazują na zadaniach, które ktoś ma wykonywać, tylko na obszarach odpowiedzialności. I dobry opis stanowiska powinien składać się z czterech części. Po pierwsze z celu stanowiska, czyli po co to stanowisko jest. To jest bardzo ważne, po co ktoś przychodzi do pracy. Drugi obszar to jaki ma właśnie obszar odpowiedzialności. Okay. Trzecia część tego opisu stanowiska porządnego, fachowego opisu stanowiska dla małej firmy to są uprawnienia, czyli co ten ktoś może robić, a czego nie może. I czwarta część w zasadzie wydaje się kluczowa, czyli standardy pracy, czyli parametry, według których będę mierzył, czy ktoś dobrze pracuje, czy nie. Na przykład w dziale handlowym, w dziale BOK to jest bardzo proste, no bo mogę określić, że standardem jest podpisanie 5 nowych umów miesięcznie, ok? No i to jakby jest bardzo prosto zmierzyć. Natomiast na innych stanowiskach, czasem technicznych, czasem takich miękkich, które trudno zmierzyć, trzeba się trochę nagłówkować, natomiast da się to zrobić. I jakie tutaj pojawiają się najczęstsze błędy? No po pierwsze, stworzenie opisów stanowisk według zadań do wykonania. Mówiłem o tym wcześniej. Dlaczego to jest błąd? Otóż dlatego, że jeżeli wypiszesz komuś, że ma wykonywać na tym stanowisku 25 zadań i w obszarze odpowiedzialności tej osoby pojawi się 26 zadanie, którego nie ma na liście, to możesz usłyszeć, ale tego nie ma w moim zakresie obowiązków. Okej, no i co? No i ten ktoś ma rację. Natomiast my, czy ty popełniłeś błąd jako osoba zarządzająca, ponieważ nie uwzględniłeś obszaru odpowiedzialności, a dałeś konkretne zadania do wykonywania. Idąc dalej, drugi najczęstszy błąd to podważanie decyzji kierownika. To znaczy, no niby mamy tego kierownika, niby on ma być samodzielny, natomiast my potrafimy jako osoby zarządzające zmienić jego decyzję. I to jest bardzo duży błąd dla organizacji, bardzo duży problem dla ciebie, dla tego kierownika. Dlaczego? Otóż dlatego, że po pierwsze ten kierownik traci autorytet w oczach zespołu, po drugie podcinasz mu skrzydła bezpośrednio człowiekowi, a on za chwilę przestanie chcieć być kierownikiem i znowu będziesz miał ten sam problem, wracasz do fazy pierwszej. No i kolejnym błędem jest zamykanie drzwi dla pracowników, to znaczy, no teraz jest kierownik, to załatwiajcie wszystko z kierownikiem. Natomiast jeżeli pracownik ma problem z kierownikiem, no to do kogo ma przyjść, do kogo ma się odwołać? No tą instytucją odwoławczą jesteś ty, więc Raczej nie zachęcam do tego, żeby całkowicie zamknąć się na pracowników, a jedynie sformalizować komunikację i zminimalizować to, <clears throat> kiedy oni do Ciebie przychodzą. Jeżeli tutaj wszystko pójdzie zgodnie z planem, no to przechodzimy i możesz przejść do fazy trzeciej, czyli delegacji uprawnień. Na czym to polega? No polega na tym, że przekazujesz odpowiedzialność za poszczególne działy na konkretnych kierowników, którzy tylko raportują swoje wyniki. Później dalej masz czas, żeby zajmować się sprawami strategicznymi. To jest bardzo istotne, zastanawianiem się, jak rozwinąć firmę, a nie co mam zrobić jutro. Kolejny kryzys, który tutaj może na tym trzeciej fazie wystąpić, to kryzys decentralizacji, czyli poszczególne działy lub każdy z nich ciągnie w swoją stronę, ok? Czyli dział sprzedaży <clears throat> pilnuje swojego ogródka, produkcja pilnuje swojego ogródka i tu pojawiają się różne konflikty. Co tutaj trzeba zrobić? Systematycznie przypominać, jaki jest główny cel firmy. Wszystkim <clears throat> systematycznie przypominać, jaki jest główny cel firmy, żeby wiedzieli o tym, że razem idziemy w konkretnym kierunku. I druga sprawa, organizować regularne spotkania kadry kierowniczej, żeby unikać konfliktów, okay? Żeby ci ludzie ze sobą współpracowali, żeby się wymieniali wiedzą, żeby każdy się nie okopywał tylko u siebie w dziale, mówił, o, bo ci są źli, albo tamci są źli, nie, tylko żeby regularnie się komunikowali. Jakie tutaj są najczęstsze błędy przy tych zmianach? Po pierwsze, zrzucenie odpowiedzialności na kadrę kierowniczą, to znaczy ja nie przekazuję odpowiedzialności, tylko zrzucam, mówię, martw się, bez przekazania wsparcia, bez okazania też zrozumienia, że ktoś dopiero się uczy być kierownikiem. Ty może masz wiele lat doświadczenia w kierowaniu ludźmi, ten ktoś niekoniecznie. Więc to jest bardzo ważne, żeby nie zrzucać odpowiedzialności, aby ją przekazywać stopniowo, dać wsparcie. No i rozmycie głównego celu firmy. To też jest problematyczne, jeżeli ten główny cel firmy nie jest jasno zdefiniowany, okay, i często komunikowany, przypominany, no to będzie duży problem dla organizacji. I kolejny element, kolejny błąd. Podczas spotkań kadry kierowniczej głównie wypowiada się szef, właściciel, prezes, czyli ta główna osoba, która zwołuje spotkanie, się wypowiada, a pozostali słuchają. To jest problem. To kierownicy mają rozmawiać, to kierownicy mają mówić, a ty jako lider masz słuchać, okay? Wyciągać wnioski, ewentualnie zadawać pytania. Jeżeli tutaj wszystko pójdzie ok, to przechodzisz do fazy czwartej, do koordynacji. I na czym to polega, jak się charakteryzuje zachowanie przedsiębiorcy, lidera w tym obszarze? Przede wszystkim koordynacja i synchronizacja działów. To znaczy wtedy twoim zadaniem jest, żeby skoordynować to wszystko, co się dzieje między działami, ok, po to, żeby ta maszyna działała sprawnie i szybko. Druga sprawa, to co warto zrobić, znaczy to w zasadzie trzeba zrobić w fazie koordynacji, to zbudować system motywacyjny, którego celem będzie efektywne współdziałanie. Czyli wtedy doceniamy, premiujemy to, że działy współpracują ze sobą, okay, że współdziałają, a nie to, że są indywidualne. Myśmy ostatnio w jednej z firm tak zrobili, że wszyscy pracownicy dostają taką samą premię za wynik. Każdy jeden pracownik w firmie dostaje taką samą premię za wynik. No i co? No i świetnie.
Ok, bo w tym wszystkim zależy i wszyscy rozumieją, że działamy w jednym kierunku i gramy do jednej bramki. I co tutaj się dzieje? No, następuje kryzys biurokracji. Bardzo często, to znaczy zmniejszenie efektywności ze względu na biurokrację, no bo my tak już wcześniej zaczęliśmy wprowadzać procesy, procedury, ograniczyliśmy komunikację taką swobodną, luźną, bo firma rośnie, pamiętamy o tym. Ok, koordynujemy działy, wdrażamy być może jakiś system do zarządzania zadaniami, do zarządzania projektami, ale przez to spada efektywność, ok? No bo coraz mniej rzeczy możemy załatwić na gębę, coraz mniej rzeczy na telefon, trzeba wprowadzić pewne ograniczenia, no i może to spowodować zmniejszenie <clears throat> efektywności. Pewnych rzeczy nie da się załatwić, klient dzwoni, mówi sorry, no nie mogę tego załatwić tak od ręki, no bo mamy procesy czy procedury. I co tutaj trzeba zrobić? Po pierwsze, trzeba wprowadzić poprawki w strukturze organizacyjnej, którą stworzyliśmy już wcześniej. Ok, przyjrzeć się jej, czy wszystko jest ok, czy to działa tak, jak powinno i trzeba na pewno unikać błędów. I na czym polegają te błędy? No po pierwsze na tworzeniu procedur, które blokują pracowników. Bo uwaga, procedura ma pomóc wykonać zadanie we właściwy sposób. Procedura nie ma zablokować pracownikowi możliwości pracy. To jest bardzo istotne. I kolejny błąd, który jak wdrażamy jakąś biurokrację, to brak badania zadowolenia klientów, bo klienci mogą być niezadowoleni, że nagle coś się zmieniło, oni nie mogą zadzwonić i powiedzieć, przepraszam, o cześć Piotr, słuchaj, mam taką, taką sprawę, załatwisz mi to? No już nie. Słuchaj, proszę cię, zadzwoń pod ten numer do biura obsługi klienta i biuro obsługi klienta cię przeprowadzi. No i klienci mogą być z tego powodu niezadowoleni, więc my powinniśmy cały czas mierzyć, sprawdzać, czy u nich jest wszystko ok, bo jeżeli to robimy, to możemy reagować. Jeżeli na tym etapie, w tej fazie wszystko pójdzie dobrze, <clears throat> możemy pójść dalej do fazy piątej, czyli współdziałania. I jak tutaj działa przedsiębiorca? No, przekazuje odpowiedzialność, współodpowiedzialność za organizację. To znaczy, to już nie jest tak, że kierownik tam tylko się zajmuje kierowaniem jakimś małym działem, tylko już jest współodpowiedzialny za całą organizację, za wynik firmy. Ok? I tutaj często następuje kryzys emocjonalny lidera, szefa, przedsiębiorcy, prezesa, no bo on jest zmęczony. Te wszystkie zmiany, które trzeba było wprowadzić do tej pory, no to już jest takie, o kurczę, nie? Trochę jestem wypalony, ok? Często u takich osób, bo ja współpracuję z przedsiębiorcami, którzy są trochę rozwinięci, pojawia się taka chęć rezygnacji lub szukanie nowych wyzwań, ok? Czegoś nowego, czegoś świeżego, bo są po prostu zmęczeni. I co tutaj trzeba zrobić? No, ja rekomenduję zazwyczaj powołanie zarządu i podział odpowiedzialności między kadrę kierowniczą, która może się stać zarządem, członkami zarządu. Ta odpowiedzialność ich wtedy też, wiadomo, rośnie. I to jest bardzo istotne, żeby na tym etapie współdziałania zarządzać przez cele. To już nie jest takie zarządzanie, o zróbmy to, zróbmy tamto, nie, tylko są konkretne cele do osiągnięcia.
Jeżeli rzeczywiście Tobie na przykład zdarzyło się, że masz taki kryzys emocjonalny, kryzys egzystencjonalny, to warto znaleźć sobie jakiegoś coacha, doradcę, konsultanta. Wiem, że w biznesie słowo coach jest wyświechtane i często <clears throat> ignorowane, a nawet wyśmiewane, natomiast dobry coach potrafi zrobić robotę, tak samo jak dobry doradca, dobry konsultant. Oczywiście gdybyś potrzebował pogadać, no to zawsze możesz do mnie napisać, możemy porozmawiać, co się dzieje i prawdopodobnie będziemy w stanie Ci pomóc. Natomiast tutaj trzeba uważać na błędy. Pierwszy błąd to brak mierników celów i wyników firmy. To znaczy określamy jakieś cele, ale później ich nie mierzymy. Okay? W zasadzie nie wiadomo, czy my coś osiągnęliśmy, czy nie osiągnęliśmy. No i drugi błąd, brak motywacji głównego lidera przelewa się na zespół. To jest poważna sprawa, no bo jeżeli ja jako lider, główny lider firmy po prostu się nie chce, no to ludzie mogą też to przejąć i powiedzieć, to nam się też nie chce. No i wtedy mamy problem globalny. Okay? I kolejny błąd, rezygnacja z określania ambitnych celów. No bo jak ten lider jest zmęczony, to może powiedzieć, a dobra, to już mi się nie chce. To jest duży błąd, bo jeżeli mam zarząd, jeżeli go powołałem, to zarząd może określać cele, a ja po prostu mogę złapać oddech i sobie trochę odpocząć. Jeżeli przejdziesz przez te wszystkich 5 faz, no to prawdopodobnie twoja firma liczy kilkadziesiąt, może 100, może 150 osób, no i jesteś w miejscu, w którym można powiedzieć, że osiągnąłeś tak zwany sukces. Oczywiście to jest tylko gadanie. U niektórych osób ta faza piąta to będzie 60 osób, 50 osób, 40 osób i to jest też ok. Nawet jeżeli masz 10 osób, jesteś w tym miejscu, to też jest w porządku. Natomiast ten model prezentuje pewne założenia i jeżeli jesteś w tym miejscu w współdziałaniu i twoja firma rzeczywiście liczy kilkadziesiąt osób, natomiast masz bałagan wewnątrz, to trzeba coś z tym zrobić, bo no, po prostu się zajedziesz. No, sorry za szczerość, <laughs> natomiast tak to wygląda. Ale jaki z tego płynie wniosek? Okay? Jaki płynie też wniosek z moich 10 lat pracy czy współpracy z przedsiębiorcami? <clears throat> Dlaczego jedne firmy zatrzymują się w miejscu? No przede wszystkim dlatego, że wielkość firmy przerasta przedsiębiorcę, a on nie wie, jaki jest kolejny krok. I to jest całkowicie naturalne. Ja przez to przechodziłem, większość osób przez to przechodzi, które prowadzą biznes, że wielkość firmy jest za duża, no i nie wiemy, co zrobić dalej. Potrzeba kontroli władzy jest silniejsza niż chęć wzrostu firmy, tak? Bardzo często firma zatrzymuje się dlatego, że przedsiębiorca, ten lider nie chce się podzielić, ok? On bardziej ceni sobie to, że kontroluje, bardziej ceni to, że może o wszystkim zdecydować, niż że firma urośnie i to też jest ok, natomiast to jest męczące, ok? Kolejny wniosek, działanie poszczególnych działów głównie w swoim interesie powoduje konflikty i marnowanie zasobów firmy. To znaczy każdy dział działa sobie, no i wtedy <clears throat> marnujemy kupę energii. Kolejny wniosek, dlaczego firmy się zatrzymują. Zbyt duża biurokratyzacja firmy utrudnia jej funkcjonowanie. Ok? To jest duży problem, jeżeli przesadzimy z procedurkami, i one będą ograniczać pracowników. I kolejny wniosek, dlaczego firmy się zatrzymują, bo lider przechodzi kryzys emocjonalny, no i nie do końca wie, co z tym zrobić, po prostu mówi, ja to już wszystko pierdzielę, nie chce mi się dalej. Natomiast pozytywne wnioski, jeżeli można tak powiedzieć, dlaczego inne firmy rosną? No pierwsze, <clears throat> przedsiębiorca rozumie, że jedna osoba to za mało, żeby zbudować coś dużego. Okay? I świadomie od początku buduje zespół, a nawet jeżeli nie od początku, to w którymś momencie, na przykład po takim materiale wideo, zaczyna budować swój zespół w sposób świadomy. Kolejny punkt, przedsiębiorca nie boi się podzielić odpowiedzialnością i władzą z pracownikami, to znaczy rozwija kolejnych liderów i to jest bardzo istotne. Dalej, przedsiębiorca definiuje cel firmy i regularnie go przypomina pracownikom. To jest bardzo ważny punkt. Dalej, pracownicy angażują się w usprawnianie firmy, na przykład zgłaszają ograniczenia wynikające z biurokratyzacji, zgłaszają jakieś ulepszenia, usprawnienia, <clears throat> nowe ścieżki sprzedaży. No i kolejny wniosek, główny lider dba o swoje zdrowie psychiczne. To jest mega ważne, żeby o to dbać, bo jeżeli, mówiąc kolokwialnie, psycha mi siądzie, no to sorry, ale nic z tym nie zrobię. I o czym warto pamiętać w kontekście tego modelu, wdrażając ten model, ogólnie o czym warto pamiętać w biznesie, szczególnie w takim, który dynamicznie rośnie. Po pierwsze, kryzys nie jest końcem świata. Ok, to nie jest koniec świata. Można sobie z tym poradzić i to powinien być, punkt drugi, impuls do rozwoju. Dalej, wzrost wymaga rozwoju, rozwój wymaga wiedzy. Pamiętaj o tym, że żeby twoja firma rosła, potrzebujesz siebie i ludzi rozwijać, do tego potrzebujesz wiedzy sprawdzonej. Okay? Sprawdzonej, przetestowanej. Ja osobiście przepracowałem już ponad 6300 osób, to znaczy przedsiębiorców i kierowników. Sprawdziliśmy z zespołem modele, które działają, sprawdziliśmy, co nie działa. Okay? I dzięki temu możemy być skuteczni, dlatego warto czerpać wiedzę od osób, które się po prostu na tym znają, które mają już to przećwiczone, bo wtedy skracasz czas. Oczywiście ty możesz to ćwiczyć, bo wiedzę można zdobyć z książek, z kursów, z warsztatów, natomiast potem trzeba ją przetrenować, sprawdzić, czy w twoim przedsiębiorstwie zadziała. To jest proces trochę dłuższy, natomiast na pewno, jeżeli mówimy o płatność, to tańszy, natomiast jeżeli mówimy o tym, że tracimy rok, dwa, trzy, no to każdy musi sam ocenić, ile to jest warte. Idąc dalej, procesu wprowadzania zmian w organizacji można się nauczyć. To jest coś, czego można się nauczyć i warto to zrobić. Jak wprowadzać zmiany w małej, średniej firmie. Ok? Idąc dalej, nie musisz być tym sam lub sama. Standard, jeżeli chcesz na przykład skorzystać czy to z naszych usług, czy z usług jakichkolwiek konsultantów, to warto to po prostu zrobić, bo trudniej jest iść samemu przez zmianę. Teraz, jeżeli chciałbyś lub chciałabyś skorzystać z bezpłatnej konsultacji na ten temat właśnie wzrostu firmy, bo na przykład jesteś w jakimś miejscu, ok, I utknąłeś i mówisz, kurde, nie wiem co dalej. Natomiast jeden warunek jest taki, dobrze, jeżeli miałbyś co najmniej 10 pracowników, ok, dobra, powiedzmy, że 5 do 10 minimum, bo wtedy naprawdę będziemy w stanie Ci pomóc. Jeżeli masz jedną osobę, no to nie będziemy w stanie Ci pomóc, więc chciałbym szanować Twój czas. Jeżeli chcesz skorzystać z bezpłatnej konsultacji, to wystarczy, że teraz zeskanujesz ten kod, ok, wpiszesz tam adres e-mail i wtedy dostaniesz prezentację, o której właśnie mówię, <clears throat> wpiszesz tam numer telefonu, ok, i moja asystentka zadzwoni do Ciebie i znajdzie termin tak, żebyśmy się umówili na konsultację. Tymczasem z mojej strony to tyle. Bardzo Ci dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia za 2 tygodnie. Cześć.